Halo, halo, cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i na samym początku chciałem przypomnieć o łapce w górę, bo ona mnie motywuje, subiku razem z dzwoneczkiem, żeby wiedzieć o moich filmach. No i napisać komentarz dawno i ja wam przypnę serduszko, także no. Od razu mówię, czemu nie było długo odcinków, po prostu, no szczerze wam powiem, nie chciało mi się. Byłem też trochę zmęczony nagrywaniem. Szkołą też byłem zmęczony, ale no, niedługo mam urodzinki, więc w ogóle może będzie jakiś live'ik urodzinowy, nie wiem, jeszcze zobaczę, może jakiś vlog niedługo wleci. No zobaczymy. Możecie napisać też, co tam u was w szkole, jak tam wam idzie. U mnie to tak bym powiedział średnio na razie. Ale jeszcze wszystko przede mną. Możecie napisać, w której klasie jesteście, jeśli chcecie. A my wracamy do CS-a po dłuższej w sumie przerwie. Mam nadzieję, że nie będzie takiego rako, bo będzie słabiutko. Czekajcie, w ogóle chciałem zobaczyć to zamiast MP7. Znaczy, no MP7, no to dobra. Sobie wezmę w sumie. Może coś ustrzelę w końcu. I no. W końcu niedługo będę miał status Prime ulepszony. A przynajmniej tak się zapowiada. Bo nie wiem, ile dostanę hajsu na urodziny, albo czy dostanę hajs na urodziny, bo ogólnie to będę sobie trochę ulepszał stanowisko. Mam zamiar wziąć sobie większą podkładkę na myszkę. Myszkę taką w sumie wykozaczoną trochę. Klawiaturę jakąś. I w sumie to na razie tyle mi potrzeba. Znaczy jeszcze co ja gadam, mikrofon. Mikrofon jest dobry. Potrzebuję jeszcze monitora, ale monitor to w trakcie się ogarnie. Na razie daję radę na tym, chociaż słaba jest jakość, można powiedzieć, bo nie jest taka... Serio? No. Na filmie jest tak, że jest taki kwadratowy ekran i to właśnie dlatego, że mam kwadratowy monitor, to jest jedyny problem. Ale no, mam nadzieję, że nie będzie aż tak ciężko. No i zobaczymy. Muszę się... Kurde, jak mi FPS spadają, co jest? Musi mi się komputer przyzwyczaić do nagrywania. Ale jak już mamy typa, to w sumie fajnie. Gościu w ogóle chyba szedł szybciej ode mnie. Mogę zobaczyć jego rangę? Sierżant, dobra.
Dostał. Jeszcze sobie wejdę tu. No widzicie, szału nie ma w strzelaniu, ale... Ajaj. Zobaczył mnie gałęźnicą. Ty no. O. Tak źle nie jest chyba. W ogóle niedługo wleci odcinek z takiej gry jak World of Warcraft. I pokażę wam też, zrobię poradnik, jak zainstalować tę grę. Bo niektórzy mogą nie wiedzieć, co to torrent. Różnych mam widzów, ale raczej starsi są. Przeważnie są starsi. Kurde, Famasa mi kupiłem. Dobra, nie będę się z nim strzelał na daleko. Uj, uj. Wziął moją łomeczkę. O nie, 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 to już ammo nie ma. Dobra, tak źle nie jest w sumie. Mogło być gorzej, tylko potrzebuję jakąś broń sobie wziąć szybciutko. O! Ajaj. Skiepściłem trochę. A, dobra. Nic się nie dzieje. Także no. Good luck. Have fun, my friend. No i lecimy. Hello. Miejmy nadzieję, że ma mikrofon. Chyba nie ma. You have microphone? O, ja coś czuję, że on nie ogarnia życia. On nie ogarnia tej gierki, ja już to widzę. Chociaż może. Może coś zrobi.
Okej. Dobra, to może jednak ogarnię gierkę. Może nawet lepiej niż ja. Jezu, co on? Co łazi? Co on? Do kogo on strzela? Tak się zastanawiam. Take your revolver? Wezmę mu rewolwerka.
Stay frosty.
Ale zrąbałem. Nie kupiłem sobie kevlara pierwsze. Oj. A oni już mogą mieć akacze, to jest najgorszy błąd na świecie popełniłem w tym momencie. You're back. Ajajaj. No niezbyt dobrze ogarnia gierkę. Jeszcze zabrał moją emeczkę, chłop. Ma kasę i sobie leci z rewolwerem. To fajnie.
Move it, move it.
Ja coś czuję, że to jest jakiś, nie wiem, nawet nie wiem, kto to może być. Aha. To było dziwne. No dobra, powiedzmy, że fart. Fart.
Move out.
Na pewno trzeba zrobić coś takiego. Oj. Niezbyt to wyszło tak, jak ja chciałem, ale dobra. Ty, przejdę sobie obok. Mam nadzieję, że nie wyjdzie jeszcze granat. No nie wierzę. Nie, no ja jestem ciekawy, jak on się mnie tutaj spodziewał. Nie patrzył ani na górę, tylko tak. Jest coraz bardziej podejrzany według mnie. Ale dobra. No po prostu jest lepszy ode mnie, no okej. Ja od razu polecę na górę. Nawet nie będę się zastanawiał, okej. Czyżby się odpalił? Jezu, co? Jak on mi daje taką banię.
Deploying flashbang.
No, patrzcie, on rzuca każdym granatem idealnie we mnie. On ma jakiegoś walla?
Okej, nie mam zielonego. Jeśli on sobie kupi rewolwer, to nie wiem, co ja zrobię. No dobra, kupiłem K. Chociaż o tyle dobrego, dobra. SSG w akcji. Zobaczymy, jak tam SSG-sowa forma. Dobra. Chyba nie jest źle. Dobra. Nie było aż tak źle. AWP. No nie, nie zdążyłem AWP wziąć, najgorzej. Ale typy się mnie... Po co ja sobie kupiłem zestaw do rozbroju? No dobra, powiedzmy, że to było zamierzone. Ale typy się mnie tutaj nie spodziewały. Rzucę sobie tam wawika. Bo tam flesza. Dostał. Tamten deadnął.
Laying down smoke.
Nie wiem, czy on ma tą bombę. Chyba nie ma tej bomby. Wydaje mi się, że nie weźmie tej bomby. Nie da rady wziąć. To musiałby być cud, żeby on wziął tą bombę. Aha, zasejwował broń? Aha. <laughs> To nieźle. Ja sobie będę biegał z tym SSG-sem. No to jest moja broń. Co? Okej.
Gdzie on jest? Dobra! Usłyszałem go tak. Ajajaj. Sorry, dude. Ajajaj. No, nie wyszło to zbyt dobrze. Zmiana drużyn. Tylko on sobie Kevlara nie kupuje, nie wiem. On ma jakieś zboostowane konto, czy co? Znaczy, no 11 stopień to... O Jezu. Ja za dużo od niego nie wymagam, ale... Jak ma ten 11 stopień, to znaczy, że chyba coś potrafi. Bo na razie to tak... To tak... Jezus Maria! O, teraz się zesrałem. O Boże. Sorry, jeśli straciliście uszy, ale... O ja. Co to było? Nie wiedziałem, że on z tej strony przyjdzie. Ja. Ej, teraz się... No dobra, nie będę mówił, co się... Bo jakbym to powiedział, to YouTube by się przyczepił. Bo to jest tak zwane kurde. Słowo niecenzuralne. Nawet nie dostał. Garaż. Wydaje mi się, że to jest garaż, nie? Nie pamiętam, jak to się dokładnie nazywa, ale... Dobra. Niezły flash. Niezły flash. Typ jest taki trochę wszystko wiedzący. Nie pasuje mi on. Strasznie mi on nie pasuje. Wychodzi praktycznie wcelowany. Wiecie co? Ja bym go... Czekajcie, nie. Ja bym go zgłosił. Do wspomagania pola widzenia tylko. Bo on taki... Tak... Wychodzi wcelowany. Ja może też nie jestem jakimś, kurde, bogiem tej gry, ale... No żeby chłop wychodził wcelowany we mnie, no to... Musi być grubo chyba. Bo raczej... No dobra, tu się mnie nie spodziewał. O, ja dostałem flashem. To chyba tego właśnie zabił.
No i patrzcie. To i to. Kurde. Znaczy tutaj to akurat wiedział, że ja jestem, no to nie dziwię się, bo mógł mi taką banię sobie tak po prostu strzelić, bo wiedział, gdzie ja jestem dokładnie. Nice. Chłop, kurde, ten DTK. No nie, bo on taki też jakiś, wydaje mi się, lekko zbustowany, bo tak zauważył go dosłownie kątem oka. Dziwni są ci gracze na non-prime, bo niektórzy to są totalne odpały, a niektórzy się na przykład z tym jeszcze kryją. No i patrzcie. Dostał. Dobra. Gdzie? Yeah. Ale kiepsko. Ale zrobiłem teraz... Szybko, szybko, dobra, mak. Nie wiedziałem, co innego mogłem wybrać. To jest chyba jedyna broń, która może nas jeszcze uratować, chciałem powiedzieć, ale... Czekajcie, o Jezu, co ja zrobiłem? To jest ten wszechwiedzący? Tak, to jest ten wszechwiedzący. Ja sobie wyjdę i on będzie dokładnie wiedział, gdzie ja jestem. Brak słów. Brak słów do takich typów. Czekajcie, zobaczę, ile ja już mam nagrania. Dobra, to jeszcze w sumie jeden meczyk da radę? Nie wiem, nie, może zagram teraz gry wojenne.
No w sumie gry wojenne będą git, tylko poczekajcie, bo ja coś czuję, że będzie tak trochę głośno, więc otwórz mikser. Sobie trochę ściszę tego CS-a. Tak do 30, bo tak będzie trochę głośno. Dobra. Już jest git. Możemy lecieć. O kurde. O Jezu, Papa Bizon. Nienawidzona przeze mnie broń. To był chyba podstawowy błąd. Wychodzenie z nieprzeładowaną bronią. Albo wychodzenie podczas właśnie przeładowywania. To jest tak często popełniany błąd. Nie, to tamten. Raz. Ja. Wybiegł ładnie. Już klikałem, już miałem taką kropeczkę. Jaki cep. Nie trafił mnie na plecach, no nie, no nieźle. Ogólnie to gram dobrze w sumie jeszcze, bo mogłem grać o wiele gorzej. Gram dobrze w sumie tylko dlatego, że zrobiłem sobie parę meczy rozgrzewki. A bez tego to by była jakaś masakra, wam powiem szczerze. Także cieszę się, że w ogóle coś mi wyszło. Bo mogła być totalna masakiera i mogliście oglądać, jak tylko ginę. Dosłownie, tylko Dead Challenge normalnie by był. Ale i tak sami widzicie, nie strzelam zbyt dobrze. Kurde, ja to jednak jestem. Wychodzę na typa. Wychodzę na typa, który ma autokampę. Mądrze. Zabiję, ale chociaż zabiłem, dobra, mam kolejną broń, to jest plus.
Serio tak mało dostał? Tak on dostał, że on tak mało dostał. Oj, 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 oj. Ja coś czuję tutaj takie... Dobra, dostał banie na to. Ja coś tutaj podejrzewam typa, bo... Kurde, no, obkręcił się nieźle. A zabrałem mu jeszcze killa chamsko. O kurde, nie trafił mnie ani razu, dobra, może nie jest taki dobry. O Jezu, za to ja jestem rakiem najgorszym w tę grę. Żeby tyle razy nie trafić, co ja nie trafiłem, to... Dobra, ale chociaż zabiłem. To było ładne. Dobra. Nie zabierajcie mi killi. Uj, nie zauważyłem go. Znaczy zauważyłem. Ile pingu? Czego mam taki teraz duży ping? Czekajcie. Czy ja na pewno mam... Tak, mam włączony na telefonie. Czemu mam taki duży ping? Zacząłem nagrywać i zacząłem mieć ping, kurde, powyżej setki. Nie, streama nie mam rozpoczętego. Ty to? Dobra, to... Dobra, dostał w końcu tą jedną pestkę. Dobra, teraz muszę patrzeć, żeby mi pleców nie zrobił. Nikt. No to raczej nie. O, szkoda. No dobra, w każdym bądź razie. <clears throat> Ojeny. Ale słabo. W każdym razie dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeszcze raz komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i do następnego. Cześć!